Cześć wszystkim, tu ATodds. Witam w kolejnym odcinku mojej drogi do 195. Dzisiaj mam dla Was przede wszystkim kilka paczek na start, a później dużo gameplaya z FUT Champsów, zwycięstwa do siódmego zwycięstwa, mecze generalnie. Jak widzieliście, dojechaliśmy już do, sam się zgubiłem, 16, 17 poziomu? 18 nawet poziomu, no więc mamy paczki stąd. Kontynuuję też powoli, bo powoli mało czasu miałem w ten weekend, ale robienie SBC ligowych. Robiliśmy Liverpool i Chelsea, stąd kolejne dwie paczki. Zobaczmy, jak dzisiaj ze szczęściem w paczkach. To jest w miarę interesujące, co się zadziało, ale tak faktycznie robiąc to SBC przypadkiem kupiłem dwóch mountów. Więc zobaczmy, pierwsza paczka i tu chyba nic nie będzie? Tak, w miarę słabo. To jest niewymienne, więc sobie tak. Aha. Arambari to ja już nie wiem, ile razy go discardowałem. Chyba z 10. Co by teraz tu otworzyć? Może to paczka piłkarzy Electrum Premium. Tu nic nie będzie, to przyspieszę od razu. Valerii. Ale zawsze to jest kilka graczy, tak jak tutaj MLS, Espania, to wszystko się przyda nam do kolejnej serii SBC. Zamierzam generalnie w tym tygodniu trochę pocisnąć te SBC, zrobić delikatną przerwę od czystego handlu i trochę więcej skupić się na bronze packach, silver packach i robieniu SBC. Zobaczymy, jak na tym wyjdziemy. Mamy dosyć duży budżet. Ostatnio rynek jest w miarę w fazie spadającej, więc nie ma tutaj za bardzo pola do manewru na długoterminowe inwestycje. Ostatnia paczka, mega paka. Zobaczymy, co tutaj. No, słabiutkie były te paczki. Także przejdźmy powoli do gameplaya. Kolejny przeciwnik ma Van der Sara i Rijkaarda. W ataku ciekawy zestaw Plea i Werner. James! Wow! Nawet się nie spodziewałem, że to będzie bramka.
Dele bardzo ładnie. Lucas. James. Takie piłki są twoje. Podaj do Bobiego. Ten przekłada sobie na mocniejszą nogę, strzela i beznadziejny strzał. Firmino. Felipe. Tak. Ach, Firmino oczywiście nie strzelił bramki po raz kolejny w kolejnym meczu. Kolejny przeciwnik ma pełny skład z Premier League poza lewą stroną, gdzie jest Coutinho i Davis. Schär, Tutmas De Gea. Porządny skład, porządny. Felipe, krótki róg musi być, tak jest.
Goal for the visitors, number 19, Felipe Anderson.
To jest piłka Emersona, więc nie może wydarzyć. Aj, źle, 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 ale Firmino zabiera piłkę. Lucas! Lucas! 2-0.
Goal for the visitors.
W końcu Bobby, wow! <clears throat> Niesamowite. Nasz kolejny przeciwnik ma 3 wypożyczone Prime ikony. Zupełnie bez zgrania ten, jak on się nazywa, Tomiyasu chyba, obrońca. Poza tym dużo piłkarzy z Barcelony. Ciekawy skład. Myślę, że znacznie lepiej Firmino sobie radzi jednak jako sam tutaj w tej formacji niż jako środkowy pomocnik. Lukas, pięknie. Świetny początek, trzecia minuta i już 1-0.
Wracając do wątku Firmino, no to tak, myślę, że zdecydowanie tutaj lepiej sobie radzi jako środkowy pomocnik ofensywny niż jak go wcześniej ustawiałem w 4-3-3 jako środkowy pomocnik. Zobaczymy. Teraz kontra. Świetne zagranie do Felipe. Felipe utrzymał się przy piłce. Lucas i 2-0 po 7 minutach i 30 sekundach. Świetny początek. Wow, to wpadło. <laughs> Szczerze mówiąc, zaskoczyło mnie to. Ach, Firmino, wow. To druga bramka w drugim meczu z rzędu. Niesamowite. Zmiana pozycji zadziałała cuda dla tego zawodnika. Bobby? Wow, Bobby! Po to cię kupiłem, żebyś strzelał takie bramki. A szósty win dał nam czwartego icon swapa. Wspaniale. Cały czas nie wiem, kogo wziąć z icon swapów. Jeżeli macie jakieś pomysły, to dajcie znać. Waham się tak naprawdę między... Generalnie będę miał 11 pewnie, albo 12. Ojku, nie, tutaj chciałem wejść. Będę miał 11 albo 12 icon swapów. To znaczy, że w zasadzie piłkarze, których rozważam na teraz, to Edwin na bramkę, co by dało mi względny spokój, jeśli chodzi o ustawienia obrony, jakbym chciał wymienić Hierro na kogoś, ale nie wiem, czy to jest konieczne. Rozważam Raula, chociaż bardzo, bardzo niechętnie. No i Seedorf albo Zambrotta. Aczkolwiek Zambrotta to baby, więc tak średnio bym chciał. Sokratesa też nie, bo za mało ten. Nakatę też na pewno nie. Piresa też na pewno nie. Więc tak realnie Seedorf, Raul albo Edwin. Dajcie znać, kogo wybierzecie. Może ktoś z was już brał tych zawodników i nie jest z nich zadowolony, albo wręcz przeciwnie, jest z nich bardzo zadowolony. A tymczasem ciśniemy dalej FUT Champsy. No cóż, bardzo ładny skład. Kamara, Future Stars, Roberto Carlos w środku pola Desailly, ma też Rashforda, ma Salaha 9-1 i Sane 9-1. No generalnie wow. Będzie trudne.
Wow! Emerson, on czyni cuda, naprawdę świetny obrońca. No, come on, co to było? Hierro. To już jest bramka. Firmino. Jest! Lukas, 1-1. Kolejny przeciwnik ma bardzo ładny skład oczywiście, tak jak wszyscy. Co ciekawe, McKennie na prawej obronie, prawej pomocy. Znaczy on na pewno tak nie będzie grał, to chemistry. No jeszcze przeciwko McKenniemu nie grałem, więc zobaczymy. Ciekawe, jak to będzie. Del Piero trochę mnie martwi. Co to jest w ogóle? No nie byłem w stanie się zmienić znowu na zawodnika, żeby przeciąć to podanie. Jak to on zablokował? Man, jak on to zablokował? No, Bobby. O Jezus Maria, ale się teraz da. Och, Lukas. Bobby? Tak jest! No, man!
Trudny mecz. Będzie dogrywka. Trudny, trudny mecz. Oh. Come on! Co to jest? Promes! Yeah! 4-3, 98 minuta. Nie? James! Boom! 5-3. Trudny mecz, ale teraz to już chyba tego nie stracę, co? Okej. To już taka kropka na D. Jedna bramka Jamesa, jedna Odegaarda, jedna Promesa. Trzy bramki Firmino. James, Odegaard i Orsic z asystami Moura i Felipe. Spoko. Generalnie ten atak daje radę jakoś tam. Ach, dobra. 7 winów. 7-4 to jest i tak. <laughs> 7-4 czy 7-5? 7-4. Więc na razie powiedzmy przeciętny wynik. Cześć. To tyle, jeśli chodzi o gameplay. Na szybko powiem mój plan teraz inwestycyjny. Chciałbym kupić kilku Lukaku. Lukaku oczywiście w wersji 8.8 Inform. Dlaczego Lukaku? Lukaku dlatego, że prawdopodobne jest, że dostanie upgrade. Wtedy ta karta skoczy do 8.9. Obecnie da się kupić za około 40 tysięcy. Myślę, że więcej niż 43 tysiące to bym nie płacił. To taka cena mniej więcej docelowa. <clears throat> 43 tysiące. Może na 42,5, tak jak kupiłem. Potencjalnie, jeżeli Lukaku dostanie upgrade do wersji 8.9, najtańszy 8.9 Inform obecnie kosztuje 60 tysięcy, więc potencjalnie do zrobienia jest około 50% zwrotu z tej inwestycji. Docelowo być może trzeba będzie te karty podtrzymać 2-3 tygodnie, nie wiem kiedy dokładnie EA wypuści upgrade'y zimowe.
To raz z takich rzeczy na koniec filmu. Dwa, jak widzicie, Silver Pack Method twardo próbuję. Na razie wszystkie lepsze karty wstawiam do klubu, żeby mieć łatwiej z robieniem ligowych SBC. To w skrócie mój plan na cały ten tydzień. Jakoś nie zamierzam dużo handlować, tak jak mówiłem. Dodatkowo jest niedziela, godzina 19, więc EA wypuściło SBC na Nicolo Barellę. I to SBC moim zdaniem tragedia. 3 gwiazdki, 3 gwiazdki. Dodatkowo siła 66 na środek pola to zdecydowanie, zdecydowanie za słabo. Owszem, wytrzymałość ma 9,5 i odbiory całkiem niezłe jako defensywny być może sobie poradzi, natomiast koszt tego zawodnika to jest dwie drużyny 85 z informem, co powoduje, że koszt to jest około 200 z hakiem tysięcy. Zdecydowanie, zdecydowanie za dużo. Odradzam robienie tego zadania. Nie zauważyłem, żebyśmy dostali dzisiaj SBC opaczkę, także niedziela w miarę przeciętna, jak to zazwyczaj niedziela. Jak widzicie, to jest mój skład Francuzów, którymi zacząłem walkę w Division Rivals celem oczywiście Icon Swapów. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli wideo Wam się podobało. Do tego zapraszam na Twitcha, twitch.tv/atodds i Twitter, twitter.com/atoddsPL.